Księga cieni. Księgi cieni są tajemniczym i mistycznym elementem praktyk ezoterycznych, stanowiącymi osobiste archiwa wiedzy, doświadczeń i refleksji dla praktykujących magię. To symboliczne zbiory napisanych słów, rysunków i zaklęć, które pełnią kluczową rolę w tradycji magii i wzbogacają praktyki ezoteryczne. W tym artykule zagłębię się w historię, tradycję oraz znaczenie ksiąg cieni, a także przyjrzymy się temu, jak prowadzić i korzystać z własnej księgi cieni. Historia i tradycja ksiąg cieni. Koncepcja ksiąg cieni ma głębokie korzenie w historii magii i ezoteryki. W starożytnych czasach magowie, alchemiki i czarownice zapisywali swoje sekretne rytuały, przemyślenia i przepowiednie w ukrytych manuskryptach. Księgi te były trzymane w tajemnicy i przekazywane z pokolenia na pokolenie, co przyczyniło się do kształtowania różnorodnych tradycji magicznych. W średniowieczu popularne stało się tworzenie grimoires, czyli magicznych ksiąg instruktażowych zawierających opisy rytuałów, zaklęć i symboli. Te zbiory, choć często uznawane za elementy magii ceremonialnej, również wpłynęły na rozwój ksiąg cieni. Księgi te stanowiły nie tylko praktyczne narzędzia, ale także dzieła sztuki, zdolne przekazywać tajemniczą wiedzę. Znaczenie ksiąg cieni w praktykach ezoterycznych. Księgi cieni pełnią wiele funkcji w praktykach ezoterycznych. Są to osobiste zapisy magicznych podróży, introspekcji i eksperymentów. Praktykujący używają ich do notowania swoich doświadczeń z rytuałów, refleksji nad znakami, symbolami czy sennymi wizjami. Księgi cieni stają się z czasem skarbnicami wiedzy, pozwalając magom śledzić swój rozwój duchowy i doskonalić swoje umiejętności. W tradycji magii chaosu i nowoczesnych praktyk ezoterycznych, księgi cieni są również narzędziem do tworzenia i przekształcania rzeczywistości. Notatki zawarte w księdze mogą być używane jako zaklęcia lub afirmacje, wpływając na rzeczywistość poprzez moc zapisanych słów. Jest to swoiste lustro, w którym praktykujący może odkrywać nowe aspekty samego siebie i otaczającego go świata. Prowadzenie własnej księgi cieni. Pierwszy wybór odpowiedniej księgi. Wybierz notatnik lub książkę, która będzie służyć jako twoja księga cieni. Może to być elegancki zeszyt, mistyczna księga czy nawet wirtualne narzędzie, takie jak aplikacja do notowania. Drugie osobiste zaklęcie ochronne. Rozpocznij księgę cieni od napisania osobistego zaklęcia ochronnego. Może to być krótka modlitwa lub afirmacja, mająca chronić księgę przed niepożądanymi energiami. Trzecie, zapisuj intuicyjnie.
Nie ograniczaj się do konkretnych zasad czy struktury. Zapisuj intuicyjnie to, co czujesz, że powinno znaleźć się w księdze: rysunki, wiersze, notatki z rytuałów. Czwarta data i kontekst. Zawsze podawaj datę i kontekst swoich wpisów. To pomoże śledzić zmiany w energii i zauważać wzorce w swoich doświadczeniach. Piąte, eksperymentuj. Księgi cieni to miejsce do eksperymentów. Testuj nowe zaklęcia, rytuały czy techniki medytacyjne i zapisuj swoje odczucia i efekty. Szóste, okresowe powroty. Regularnie wracaj do swojej księgi cieni, czytaj wcześniejsze wpisy, analizuj swoje postępy i ucz się z własnych doświadczeń. Podsumowanie. Księgi cieni są nie tylko narzędziem magicznym, ale także świadectwem ducha poszukiwacza wiedzy i praktykującego maga. To w nich zapisywane są sekrety, odkrycia i tajemnice, które składają się na niepowtarzalny szlak duchowy każdego praktykującego. Prowadzenie własnej księgi cieni to nie tylko praktyka magii, ale również podróż do głębi samego siebie. Wróżbita Łukasz Wencka.